Witam wszystkich serdecznie. Mamy sierpień, doczekaliśmy się zbiorów wielu warzyw, ale warto by było przedłużyć sezon na tyle, ile tylko się da. Dni są teraz coraz krótsze, wiele warzyw lubi takie warunki i właśnie teraz możemy je wysiewać. Wbrew pozorom, takich warzyw jest naprawdę sporo. Zobaczcie sami, ile ich tu nazbierałam. Naprawdę spora ilość. Ogromna różnorodność kształtów i smaków. Zaraz o nich wszystkich powiem. Pamiętajmy, by przed siewem dobrze przygotować grządkę. Ziemia musi być spulchniona, najlepiej by była nawieziona kompostem i odpowiednio nawilżona. Sierpień to znakomity miesiąc na wysiew rzodkiewek. Do dyspozycji mamy ogrom odmian. Może to być rzodkiewka okrągła, podłużna, czerwona bądź złota. Przez cały sierpień i wrzesień możemy siać wszystkie odmiany rzodkiewki. Pamiętajmy, że jadalne są korzenie, ale również jej liście. Ciekawą odmianą jest sopel lodu, odmiana o wyjątkowych, białych, podłużnych zgrubieniach. Jej nasion akurat nie udało mi się kupić, ale jest nieco podobna do rzodkwi. Podobna, ale jednak nie taka sama. Korzeń rzodkwi zwykle jest nieco większy i zawiera więcej olejków eterycznych. Do jej uprawy może zachęcić to, że zawiera bardzo dużo wartości odżywczych i jest silnym antyoksydantem. Pomaga oczyścić organizm z toksyn. Wśród rzodkwi też mamy spory wybór. Istnieją nie tylko białe odmiany, na przykład ta jest o kolorze czerwonym. Sierpień to bardzo dobry termin na wysiew rzodkwi. Również tej czarnej. Najbardziej znaną odmianą jest rzodkiew murzynka i czarna kula. Czarne, okrągłe korzenie o białym miąższu mają wiele właściwości prozdrowotnych. Warzywo to może być spożywane świeże, po obróbce termicznej i nadaje się również do kiszenia. Czarna rzodkiew jest łatwa w uprawie. Wybieramy dla niej stanowisko słoneczne, ziemię próchniczą i dbamy o dostarczenie sporej ilości wody. Jeszcze podam ciekawostkę, że w wielu krajach europejskich spożywane są również liście rzodkwi.
Kolejnym warzywem, który możemy wysiać w sierpniu, jest mizuna. Mizuna to smaczne warzywo dodawane do sałatek, surówek i wielu innych potraw. Do wyboru mamy mizunę zieloną i czerwoną, znaną również jako musztardowiec japoński. W sierpniu warto też wysiać cebulę siedmiolatkę. Istnieją odmiany czerwone i zielone. Jeśli chodzi o odmianę czerwoną, ja akurat mam odmianę Red Toga. Jest to warzywo wieloletnie uprawiane dla grubego szczypioru. Gdy wolimy drobniejszy szczypior, wysiejmy szczypiorek. Obie rośliny, jeśli wysiejemy raz, to na wiele lat zagoszczą w naszym ogrodzie. Dlatego warto znaleźć dla nich miejsce. W sierpniu warto też wysiać jeszcze pietruszkę naciową. Ja w zeszłym roku tą pietruszkę bardziej ozdobną wysiałam do doniczki i później, gdy zrobiło się mroźno, zimno, to włożyłam doniczkę do domu i miałam jeszcze świeże listki bardzo długo. Kapusta pekińska to kolejne warzywo, które możemy wysiać w sierpniu. Wprost do gruntu wysiewamy ją do połowy sierpnia. Kolejne warzywo, trochę mniej popularne, ale chyba łatwiejsze w uprawie i które wysiewamy w sierpniu, to kapusta pak choi. Kapusta pak choi rośnie bardzo szybko, udaje się nawet w cieniu, lubi żyzną, wilgotną glebę. Ma bardzo krótki okres wegetacji, od 40 do 50 dni. Możemy zbierać dojrzałe rozety, ale też nadają się do zbioru młode listki. A przy tym jest bardzo zdrowa. W sierpniu wysiejemy też szpinak. Jeśli wysiejemy go na początku miesiąca, będziemy zbierać go w październiku, listopadzie. Na siew pod koniec sierpnia wybierzmy odmiany zimowe, na przykład matador czy olbrzym zimowy. Zbierzemy je w kwietniu i maju przyszłego roku. Kolejnym warzywem liściowym wysiewanym w sierpniu jest roszponka. Jest niewymagającym warzywem, udaje się nawet na tych gorszych glebach, za wyjątkiem podmokłych. A co najważniejsze, możemy ją zbierać przez całą zimę, gdyż jest niewrażliwa na ujemną temperaturę. Możemy również kontynuować w sierpniu wysiew rukoli i innych sałat. Sałaty masłowe, może być to sałata liściowa redin czerwona.
Odmian sałat mamy naprawdę sporo. I mam tu jeszcze taką ciekawostkę. Co prawda dostałam tylko nasiona na kiełki, ale to w niczym nie przeszkadza. Jest to rzodkiewka chińska. Nie wiem, czy ona się różni <laughs> czymś od naszej. Nie wiem, wypróbuję to, sprawdzę, bo jeszcze tego nie wysiewałam. No, mam tu jeszcze kolejne <laughs> odmiany rzodkwi. No naprawdę, jeśli chodzi o rzodkiew, to mamy ogromny wybór. No tu jest akurat okrągła odmiana, tu jest podłużna rzodkiew Agata. No ale o tym już mówiłam. Możemy wysiewać też koper ogrodowy i koper włoski, inaczej fenkuł. Jest podobną rośliną do kopru, ale o zapachu i smaku anyżu. Koper o tej porze siejemy dla młodych listków. Naprawdę mamy sporo warzyw, które możemy jeszcze wysiać. Ja naliczyłam ich 16. Piszcie o tych, które pominęłam. Piszcie, czy jeszcze macie chęci na wysiewy, co będziecie wysiewać. Może wspólnie zdołamy się jeszcze zmobilizować do pracy, by jak najwięcej wycisnąć z tych naszych ogródków. Życzę jak największych plonów i do usłyszenia do następnego razu.